Ten dzisiejszy odcinek będzie takim dobrym poradnikiem dla osób, które planują swoją pierwszą podróż do Singapuru. Jeśli ktoś tutaj przyjeżdża, no to na pewno musi odwiedzić te miejsce. Za śmiecenie pierwsza kara to 2000 singapurskich dolarów, czyli szybko przeliczam 6000 zł. Nie opłaca się. Tutaj wychodzi na to, że przez takie zakazy i bardzo wysokie kary u mieszkańców da się wyrobić nawyki nieśmiecenia, bo tych ludzi naprawdę jest tutaj bardzo dużo. Czyli jak widzicie, wybór jest szeroki i to nie tylko lokalne jedzenie, ale i z całej Azji, a nawet spoza Azji. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z wami z Indonezji już po raz ostatni. Lecimy do Polski, ale zanim to nastąpi, wskoczymy sobie jeszcze na weekend do Singapuru. Tak się złożyło, nie planowaliśmy tego, ale Milenie udało znaleźć się tak fajne loty, że zamiast polecieć bezpośrednio z Bali do Polski, polecimy jeszcze do Singapuru, pozwiedzamy sobie Singapur i wyjdzie nam to o wiele taniej niż lot z Bali. Także będziemy mieli dodatkowe 2 dni w Singapurze i jeszcze na tym zaoszczędzimy. A jeśli ty też chcesz nauczyć się, jak wyszukiwać tanie bilety lotnicze, to zerknij do opisu tego filmu. Tam umieściliśmy linka, pod którym znajdziesz więcej informacji na temat wyszukiwania tanich biletów lotniczych.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Milunia i Patryczek.
Dzień dobry.
Witamy Was z samolotu.
Ja już się przywitałem.
Patryk, no ja wiem, bo ty się zawsze witasz beze mnie. Ale ja też jestem, ja też lecę.
Jest. No, siedzimy już w samolocie.
<laughs>
Wychodzi na to, że najprawdopodobniej wystartujemy o czasie, ale przez jakąś pogodę, tak, już startujemy w zasadzie, ale przez kiepską pogodę będziemy lecieć jakąś inną trasą, więc mogą być dzisiaj takie turbulencje.
Już startujemy.
No, a ogólnie mam dla was polecajkę. Tutaj wam napiszę nazwę aplikacji, w której możecie sprawdzić, czy podczas lotu będą turbulencje. Halo, halo.
Tak, polecam.
No.
Polecam sobie sprawdzić. Jak sprawdzicie, to będziecie wiedzieć, co Was czeka. Czy ubierać pampersa na czas podróży, czy nie.
No.
No. I co? No i widzimy się chyba już w Singapurze. Nie będziemy...
Za 2 godziny 45 minut.
Tak, nie będziemy przedłużać, opowiadać kocypałów, po prostu lecimy, <laughs> po prostu lecimy, a wy oglądajcie, zostawiajcie lajki, o, cześć, cześć, o, jak fajnie w tym samym, o, jak fajnie.
Dobra, to już przedłużasz. Dobra. I już możemy powitać się z wami z Singapuru. Podróż trwała niecałe 3 godziny. Minęła nam bardzo spoko. Za nami już kontrola bagaży. Teraz musimy jeszcze przejść proces imigracyjny i będziemy mogli opuścić lotnisko i pojechać do naszego hotelu. A zatrzymaliśmy się w tym samym miejscu co 2 lata temu.
Musimy jeszcze odebrać swoje bagaże rejestrowane, ale lotnisko w Singapurze jest tak świetnym lotniskiem, że te bagaże już na nas czekają. W ogóle to jest najlepsze lotnisko na świecie, któryś tam już rok z rzędu. A mój jest z drugiej strony. Z lotniska do miasta można tutaj dojechać albo metrem, albo taksówką. Żeby zamówić taksówkę, my skorzystaliśmy z aplikacji Grab. Nie wiem, płacimy chyba 17 czy 18 singapurskich dolarów. Nie wiem, ile to w tym momencie jest w złotówkach, ale chyba nawet już przyjechał nasz samochód. Także no, wsiadamy i powinniśmy mieć za jakieś 20-30 minut w naszym hotelu. To jest ten czy nie jest ten? Dobra, jednak to inny samochód, ale kierowca też już przyjechał, więc niedługo czekaliśmy, może 2-3 minutki i wsiadamy. Zameldowaliśmy się już w hostelu. Zaraz pokażę wam, w jakim miejscu będziemy spać. Nie jest to typowy pokój. Co jest? No, będziemy spać w szafie. Dobra, jest tutaj kilka w jednym tym. To są takie jakby kapsuły, coś takiego. No i tutaj my mamy swoją. Ogólnie mało jest tutaj miejsca, no hostel typowo, ale mamy tutaj chyba klimę, mamy tutaj jakieś gniazdka, mamy wiatraczki, mamy światła. Na jeden dzień myślę, że opcja całkiem spoko, a i tak płacimy dość sporo, bo chyba 180 zł za dobę. Czas na jakiś posiłek. Kuchnia w Singapurze jest świetna, a my mamy tutaj jedną miejscówkę takiego food courta, w którym można wybrać spośród wielu różnych potraw i co najlepsze, on tutaj się znajduje jakieś 100 metrów, także minuta i jesteśmy. Ludzi mnóstwo, ale my idziemy jeszcze, jeszcze kawałek. Ta jedna restauracja jest obok drugiej, tu akurat wietnamska. Tutaj co jedzą, jakieś ryże z mięsem. No i tutaj jest ten food court, no i tutaj można wybierać spośród różnych potraw. Ale ja sobie właśnie chyba jakieś hongkońskie nudle wezmę. Wypłaciliśmy sobie 50 singapurskich, nie, nie 50, 100 singapurskich dolarów z bankomatu, bo niestety w większości miejsc tutaj można płacić tylko i wyłącznie gotówką. Więc gotóweczka jak najbardziej potrzebna, to już można byłoby zrobić na lotnisku. Dobra, wybraliśmy sobie. Ja zdecyduję się na tą dumpling soup z wontonami i chyba z bok choyem, taki rosół, a Milena weźmie sobie piątkę, czyli będzie jeszcze makaron. Dobra, zobaczcie, jak tutaj wygląda kuchnia, wszystko jest przygotowywane na świeżo, a to bardzo nas cieszy. Ceny też są całkiem spoko, bo moja zupa będzie kosztowała około 18 zł, a Milena około 13.
Dobra, przyszła moja zupa i już widzę, że to nie jest ta zupa, co jadłam w tamtym roku i mi tak mega smakowała.
Ale no nic. Próbuję. Makaron dobry. Gorące. Bulion też dobry, ale mało doprawiony. Są tam przyprawy? No zaraz te przyprawię i będzie git.
No są.
No i co? Jemy i jedziemy gdzieś. Nie wiem gdzie, nie wiem, co będziemy robić. Takie życie w niewiedzy.
Dobra, zrobiliśmy takie wprowadzenie do kuchni singapurskiej. W takim lokalnym food courcie można zjeść od 4, tak myślę, do 8, 10 dolarów, czyli od 12 zł do 30 zł. Wybór jest ogromny. Lokalna kuchnia hinduska, koreańska, singapurska i najróżniejsze azjatyckie.
Polska.
Nie no, ale pierogi.
Nie.
No bo tak oni nazywają to. Pierogi, dumplings.
Dumplings, ale nie, nie ma polskiej.
Nie, no nie ma polskich pierogów, ale no te ich też są.
Żartowałam.
Ja je bardzo lubię. Kolejne moje spostrzeżenie jest takie, że jest tutaj bardzo czysto i widzieliśmy przed chwilą tabliczkę, że za śmiecenie pierwsza kara to 2000 singapurskich dolarów, czyli szybko przeliczam 6000 złotych. Nie opłaca się.
A jest tu dużo Hindusów, którzy lubią śmiecić. Na przykład przykładem jest Wielka Brytania, zresztą same Indie świecą tutaj przykładem, jak oni potrafią robić. A tutaj jest ich mnóstwo, jest ich naprawdę mnóstwo, bo teraz dzisiaj chyba mają jakieś święto i po prostu jest tutaj ich mnóstwo.
Czyściutko.
A na drogach, w parkach w ogóle nie ma śmieci, czyli można, wystarczy kara 6000 złotych za wywalenie śmieci.
Nie ma nic. No, tak, 6000 złotych to się nie opłaca wyrzucać niczegokolwiek.
A w Wielkiej Brytanii, jakbyście sobie weszli właśnie na taką dzielnicę, gdzie mieszkają Hindusi na przykład, no to tam jest jeden wielki śmietnik.
No tak.
A tutaj mieszkają i jest czysto.
I potrafią się dostosować do panujących standardów. Ogólnie Singapur jest takim miejscem, gdzie tutaj te kary są tak sypane i na prawo, na lewo. Nie można jeść w transporcie publicznym. Co tam jeszcze nie można?
Żuć gumy, takie różne.
No.
Mamy odcinek nagrany chyba o tym, czego tutaj nie można, także możecie sobie obejrzeć.
Tak. Tak, w opisie też podlinkujemy nasze odcinki z Singapuru sprzed 2 lat, bo byliśmy tutaj i też sporo pozwiedzaliśmy. Dzisiaj też nagramy coś ciekawego właśnie. Łapiemy sobie teraz metro i będziemy jechać do centrum.
Tak, jest strasznie gorąco tutaj.
Jest strasznie gorąco, no z 36 stopni podejrzewam lekko. Mamy tutaj kolejną tabliczkę z zakazem, a chodzi tutaj o dokarmianie ptaków i tutaj kara jest już znacznie większa. 10 tysięcy dolarów. Tutaj wychodzi na to, że przez takie zakazy i bardzo wysokie kary u mieszkańców da się wyrobić nawyki nieśmiecenia, niedokarmiania ptaków. No bo pomyślcie sobie, jeśli raz ktoś zapłaci mandat 3 czy 10 tysięcy dolarów singapurskich, to żaden jego znajomy nigdy już tak nie zrobi. Nie wiem, ale to było przejście.
For the Downtown Line, if you are traveling to Bayfront.
No i proszę Państwa, przenosimy się do Marina Bay, czyli najpopularniejszego miejsca w całym Singapurze. Singapur to niewielki kraj, ale jeśli ktoś tutaj przyjeżdża, no to na pewno musi odwiedzić te miejsce. Z jednej strony mamy ogromne wieżowce, a po drugiej stronie ten słynny hotel z basenem w kształcie łodzi na dachu. Mamy też kolejną karę przewidzianą za łowienie ryb, nawet 3000 dolarów. Tutaj zdecydowanie warto pojawić się wieczorem na pokaz fontann. Ja Wam później powiem, o której on się odbywa, bo on się odbywa codziennie o tych samych godzinach, także będziecie wiedzieć, jak zaplanować tutaj pobyt. Jesteśmy po stronie, gdzie gromadzi się bardzo dużo ludzi. Tam za kawałek jest ten Merlion, czyli ten taki charakterystyczny punkt i nawet symbol Singapuru, a tutaj w tą stronę ludzie pstrykają sobie foteczki z tym słynnym hotelem w tle. Powiedzieć, że to miejsce jest zatłoczone, to tak troszeczkę jakby minąć się z prawdą, bo tych ludzi naprawdę jest tutaj bardzo dużo. Jak byliśmy tutaj ostatnio, fakt, że byliśmy chyba w maju bardziej, czyli troszeczkę wcześniej i aż tak dużo tych ludzi tutaj nie było, ale dzisiaj to tutaj w ogóle ciężko dopchać się do punktu widokowego, bo tutaj z boku jest taki mostek i z niego można fajnie uchwycić tą taką główną fontannę. Za chwilę jak się przebije tutaj kawałek między tymi ludźmi, to wam to pokażę z innej perspektywy, bo właśnie dobrze widać fontannę i te wysokie budynki w tle. Dobra, wbijam się tutaj. Gdzieś mi się tutaj w tym tłumie zgubiła Milena, a planujemy sobie wyskoczyć najpierw na jakąś kawkę. Akurat jest taka dobra pora. Tutaj też są kawiarnie i to nawet dużo. Jest, ona to jest podróżnik niezły, już byleby tylko usiąść sobie w cieniu. Ten dzisiejszy odcinek będzie takim dobrym poradnikiem dla osób, które planują swoją pierwszą podróż do Singapuru i chcą spędzić tutaj mniej więcej 24, może nawet 48 godzin. Pokażę Wam w tym odcinku najciekawsze atrakcje, takie, które bez problemu można zwiedzić w jeden dzień. Oczywiście zaczynamy od słynnego Marina Sands Bay. Tutaj jest ten hotel z tym charakterystycznym basenem na dachu. I my tutaj będziemy sobie spacerować.
Co tutaj jeszcze ciekawego można robić poza zwiedzaniem nowoczesnej architektury? No oczywiście są też tutaj centra handlowe, czyli można wybrać się na zakupy. Jak kto tam preferuje, ja nie wnikam. Osobiście nie lubię zakupów i tutaj na pewno nie pójdę na żadne zakupy, to sobie jakieś tam zrobię, jak będziemy w Polsce, ale jest w tym centrum handlowym coś, co mi się podoba i ja myślę, że wy doskonale wiecie, co to jest. Jest to, proszę Państwa, food court z bardzo dobrym, lokalnym, nie tylko nawet jedzeniem, także pora na jakiś posiłek. A tutaj pod tym hotelem Marina Sands Bay jest ogromne centrum handlowe. Ja wam je tak pokrótce pokażę, co tutaj się znajduje. No to tak, mamy tutaj bardzo dużo takich sklepów z ciuchami, jakichś takich bardziej luksusowych marek. To centrum handlowe jest kilkupoziomowe, także tutaj myślę, że jak ktoś lubi zakupy i jeszcze do tego lubi dobrze zjeść, to śmiało można tutaj spędzić kilka dobrych godzin. No to dotarliśmy, proszę Państwa, do jednego z największych food courtów tutaj w Singapurze. No i robimy sobie rundkę dookoła i coś trzeba wybrać do jedzenia. Ja jeden pomysł mam. Chciałbym sobie zjeść zupkę taką malezyjską laksę. Zaraz zobaczymy, czy uda mi się tutaj coś takiego znaleźć. Wydaje mi się, że powinno być. No i dobra, co mamy pierwsze? Jakaś miejscówka z rekomendacji Michelin Nasi Lemak, czyli to chyba bardziej takie, hello, bardziej takie indonezyjskie jedzenie. Hi. Dobra, idziemy dalej. Kuchnia indyjska. I tutaj od razu wszędzie są ceny. To też jest bardzo spoko. I tutaj od 11 do 18 dolarów, czyli to trzeba sobie pomnożyć razy 3. Tutaj co mamy? Noodle soup. No to dzisiaj już coś takiego jedliśmy. Tutaj kuchnia następna koreańska. Ceny wydaje mi się, że wszędzie są zbliżone, czyli tak gdzieś od 10 do 20 dolarów, może nawet do 30 za jakieś takie bardziej wartościowe dania. Kuchnia szanghajska. Kolejna miejscówka z kuchnią chińską, kuchnia zachodnia, tutaj dania typu grillowany łosoś, stek, baranina. Idziemy dalej. Mamy też kuchnię tajską. Czyli jak widzicie, wybór jest szeroki i to nie tylko lokalne jedzenie, ale i z całej Azji, a nawet spoza Azji.
A później to wygląda tak, że po zamówieniu idzie się znaleźć jakiś stoliczek, tutaj na przykład jest jeden wolny, siada się, je i jak już ktoś chce, to można albo kontynuować zakupy, albo kontynuować zwiedzanie. Dania kuchni singapurskiej. Takie coś, co jadłem wcześniej, 8,80, a w takim lokalnym płaciłem 6 dolarów. Dobra, idziemy dalej, bo ja cały czas szukam tego, na co mam ochotę. Również dania kuchni singapurskiej, kolejne, tylko bardziej grillowane. O, tam widzę jakaś miejscówka, ma jakieś odznaczenia Michelin, czyli to chyba oznacza, że to jest dobre. O, zobaczcie, jak się tutaj mięso grilluje. Dobra, idziemy dalej. Curry, dania typu hot pot. Co tu mamy jeszcze dalej? Nie no, naprawdę jest w czym wybierać, nie?
Zamówiliśmy sobie jedzenie, ale głównym problemem tutaj jest to, że brakuje stolików i my na przykład siedzimy z innymi osobami, które też nie miały stolika. Się podzieliliśmy. Patryk ma zupę, ja mam kurczaka z makaronem, no i zajadamy w tak ciasnych warunkach. <laughs>
No dobra, chociaż.
Dobra. No, jedzenie mają dobre.
Udało mi się znaleźć taką restaurację, jaką chciałem i zjadłem sobie świetną laksę. Wam też polecam, jeśli będziecie w Singapurze, to warto tutaj przyjść. Ja wam pokazałem, czego mniej więcej można się tutaj spodziewać, z jakich kuchni można wybierać, ale jeśli chcielibyście jeszcze więcej polecajek jedzeniowych, to ja w opisie tego filmu zamieszczę wam linka do naszej interaktywnej mapy. Tam poza miejscowymi, poza kulinarnymi miejscówkami zaznaczyliśmy także najciekawsze atrakcje, punkty widokowe, miejsca na zakupy. W ten sposób możecie zaoszczędzić mnóstwo czasu, bo otwieracie sobie mapę i od razu macie wszystko to, czego potrzebujecie. Mam dla Was super podpowiedź na najwyższym poziomie w centrum handlowym. Znajdziecie widokowy taras, z którego można zobaczyć miasto, hotel w pełnej okazałości, a także tą zatokę pośrodku, pływające statki i tą słynną fontannę. Kolejna singapurska atrakcja to ogrody Gardens by the Bay, ale tutaj głównym elementem są te ogromne drzewa, ale to nie są tak do końca drzewa, to są takie sztuczne, metalowe. Ogrody Gardens by the Bay w Singapurze to według portalu TripAdvisor jedna z najlepszych atrakcji turystycznych na świecie. Codziennie o godzinie 19:45 i 20:45 odbywa się tu pokaz świateł, zsynchronizowany z muzyką. Zresztą, zobaczcie sami, jak to wygląda.
Kolejną nocną super atrakcją w Singapurze jest Spektra, czyli pokaz z wykorzystaniem spektakularnych efektów laserowych, wody z fontanny i dźwięk. Najlepiej oglądać go, będąc z przodu galerii Marina Bay Sands. Wstęp jest darmowy, a pokaz odbywa się codziennie o 20 i o 21, a w piątki i soboty dodatkowo również o godzinie 22. Takim pięknym widokiem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli Ci się podobał, to koniecznie subskrybuj nasz kanał. Oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robisz. Do zobaczenia wkrótce. Na razie.